A ja cię chciałem zapytać, od jakiegoś czasu, od kiedy ty postanowiłeś zostać bardem? Czy to szło równolegle na przykład z swoją pracą zawodową, czy nie? Czy to było coś zupełnie innego i w pewnym momencie dokonałeś wyboru, że będę się zajmował czymś innym, ale tak naprawdę zawsze chciałem być bardem?
No, czy chciałem, tego nie wiem, natomiast gitara towarzyszyła, towarzyszyła mi przez cały szlak bojowy, czyli od tam którejś klasy liceum poprzez studia, a potem wojsko. Na studiach to żeśmy tam biegali, żeby posłuchać Kaczmarskiego czy Cohena potem. No i potem poszła na szatę, no bo przyszły dzieci. Czemu tak na szczęście wciąż mija nas, nie ta łza, nie ten czas. Idź, gdy woła cię szlak. Nie straszne mi chmury, nie straszny mi wiatr, gdy idę w me góry, gdy trafię szlak. Nie straszne mi chmury, nie straszny mi deszcz, bo kocham me góry, tam pójdę, tam chcę. Nie straszne mi chmury, nie straszny mi wiatr, gdy idę w me góry, gdy trafię na szlak. Jeszcze jeden dzień, kwarantannie dzień, obcy i bliscy we dwoje. Jeszcze jeden dzień, za tobą mój cień, obcy i bliscy we dwoje.
Złożył się sercu, gdy ona mu dała w panierce schabowy, o życiu osobnym nie było już mowy. Ajejejejej, jakbym coś zjadł, ajejejejej, jakbym coś zjadł.
Kochaj te same oczy, które znalazły cię Jeszcze cię zauroczy, gdy znowu zakocha się. Tylko ciebie mam tu i teraz trwa. Wczorajszy zgasł, co jutro da. Nie wiem, jest dziś, chwilo trwaj. Wczorajszy zgasł, co jutro da. Nie wiem, jest dziś, chwilo trwaj.
Droga z piekła do piekła, przepaść na łeb na szyję skok. Boskiej komedii nowy przekład i pierwszy krok piekła, pierwszy krok. Tu do mnie, tu do mnie, ruda chwyta mnie dziewczyna swymi dłońmi i do końskiej grzywy wiąże szarpie grzywa w rowach drży, ona co ci jest mi ciągle szepce mi. Do piekła, do piekła, do piekła, nie mam czasu na przejażdżki, wiedźmo wściekła. Nie wiesz ty, co cię tam czeka, mówi sine, tocząc łzy, piekło też jest dla człowieka, nie strasznie kuś i odchodząc za sny.
Dokąd mnie wiedziesz, ojczyzno? Gdzie, w jaki siódmy krąg? Czy zachód tak szybko ci zbrzydnął? Że za morza spoglądasz, że na wschód? Przerwać grę i ze sceny zejść. Choć życie nie teatr, swą rolę przymierzasz i swą rolę grasz. Choć życie nie teatr, swą rolę przymierzasz i swą rolę grasz. Miłości szczęsny czas, serc drżenia, co łączą nas. Budować musisz dom, oto dom, oto on. Gdy miłość pytała, gdzie twój świat, czy tu, czy tam. Gdy miłość pytała, gdzie twój świat, czy tu, czy tam.
No wiadomo, że w takich sytuacjach musi być bis, prawda? Tak czy nie? Dlatego powiedziałem, żeby sobie już darować te wychodzenia. Zaraz się wszyscy ukłonimy, zaraz poprosimy twoje dzieci, żeby ci dały kwiaty, powiedziały parę słów, ale zaśpiewajmy teraz wszyscy, tak? Piosenkę świąteczną.
Się rodzisz, na której z galaktyk i gwiazd, na jakiej planecie ty, Boże Dziecię, twój żłóbek, twój strach i twój płacz, na jakiej planecie ty, Boże Dziecię, twój żłóbek, twój strach i twój płacz.
Dziękujemy wam bardzo, że zechcieliście przyjść.